Dzień dobry, jest 17 sierpień. Przyszedł ten moment, kiedy zaschła duża część sadzonek. Aż w głąb do korzenia. No, tym samym, rzecz jasna, arbuzy już nie urosną, nie dojrzeją, te, które tego nie zrobiły. Wczoraj wieczorem przyszłam porobić zdjęcia arbuzom. W takim trybie nocnym. One nie są zbyt ostre, ale wystarczające, by nacieszyć oko widokiem tego, co tu rośnie, a niebawem, powiem, rosło. Niewesoły to moment, chociaż i tak trzeba się z tego cieszyć, co się ma, bo mogłoby nie być nic, prawda? Na tym stanowisku numer 1 są najlepsze, największe okazy. Teraz dopiero, gdy liście zaschły, widać, co było ukryte w tej części. Zaskoczeniem jest ten. I tu minimalnie takie mniejsze. Kukurydza, kanna, cynie, aksamitki, słoneczniki. To stały punkt nasadzenia. One będą za rok. Za rok zostanie inaczej uprawa poprowadzona. A teraz wejdźmy tam do środeczka. To są liście pasternaków z nasion od gigantów. Przygotowanych mam kilka skrzynek. Etapami będziemy wynosili to, co zbierzemy, do chłodnego pomieszczenia. 6 rano. Smutno. Przed chwilką ptasiory darły się tak, że nie wiem. Szok. Kiciuś przyszedł. Śniadania nie chciał zjeść.
Grizzly to pierwsza odmiana. Ona rośnie do bardzo dużych rozmiarów. Na pewno jest dojrzała. Kolego Mag, dziękuję Ci ogromnie za tę odmianę i za kilka jeszcze innych. Bardzo Ci dziękuję. Nie pokazały tego, co one potrafią. Żal mi jest, wiecie Państwo, tak ogólnie, bo miałam w tym sezonie dużo odmian trudno do zdobycia, <laughs> trudnych. Zostało mi z niektórych po jednym nasionku, po dwa, a jak będzie z kiełkowaniem za rok, tego nie wiemy przecież. Także Grizzly to numer 1. Niech czeka na swą kolej na rozkrojenie. Zawiązał się 1 lipca. Dobrze, będę przenosiła w takiej małej skrzynce. Jest tu też odmiana, wiecie, tak słodka, tak twarda, że ma numer 1. Może numer 2 ze wszystkich, które poznałam. A jest nią Danubiana. To jest ta. Powinna być znacznie większa. Twarda, słodka, niebywała. Tu jest też wszystko zaschnięte. Arbuz nie powiela cech. Ten jest ze zbioru mojego z 2022. I wiecie, mam kilka Gold in Gold arbuzów różnie wyglądających. I teraz wczoraj dopiero przyszło mi do głowy, dlaczego z moich zbiorów wyglądają różnie. Dlatego, że różnie się kwiaty zawiązywały i różnym pyłkiem mogły zostać arbuzy zapylone na tej samej sadzonce. Prosta odpowiedź, dlaczego wyglądają różnie z mojego zbioru. No, bo z różnych owoców nasionka wysiane.
On waży z kilo 20, nie więcej. Tam chayote, trzecia najsłabsza sadzonka, pnie się, ale, czyli kolczoch jadalny, ale żadna nie ma kwiatów. Mieczyk szykuje się do zakwitu. Na razie żółty tylko mi zakwitł. Cynia też niedawno rozkwitła. Ale w 2021 roku to stanowisko, ta część 15 sierpnia była już zupełnie posprzątana, pozamiatane kubki z suchych pędów porobione, czekały do zapakowania do worków. Jest film z tamtego czasu, to zapraszam. Wejdźcie sobie proszę w wideo zakładkę i zobaczcie, jak to wyglądało co roku u mnie. A zaczęłam w 2020 roku przygodę. Ten sezon jest najgorszym. Niesamowita susza. Sadzonek 300-400 posadzonych. Rzecz jasna, nawet mały ułamek owoców z tej ilości nie uzyskałam. Albo takie. Takiej wielkości. Nie sposób było podlewać. Ten arbuz już jest dojrzały, mimo że jest mały. Może z 7 pestek, 6 będzie miał. A tu pomarańczowy i korol numer 168. Ale zebrałam owoc ze stanowiska numer 3 tej odmiany. I tam arbuz w ogóle ma całą ciemną skórę, ciemnozieloną. Ja wykluczam pomyłki ze swojej strony absolutnie. To nie wchodzi w grę. Może gdzieś jakiś czynnik zadziałał zewnętrzny. Ktoś przestawił podpis, nie wiem, podczas, wiecie, uprawy całej. Tu maleńki Monen Stars Red. A tu większe okazy.
Tyle księżycy wytworzyło się. 26 czerwiec zawiązał się. I ten koszyczek idzie już do wyniesienia. A ja wezmę marker. A po co? A po to. <laughs> A dlatego, że niektóre arbuzy nie mają podpisów. Gdy było gęsto zielono, nie miałam możliwości tu wejść, by przyczepić podpisy do owoców. No i teraz trzeba będzie ostrożnie dochodzić do początku, do sadzonki. Gorzej będzie to zrobić przy takich pędach, bo one się kruszą. Ten jest prawie największym arbuzem. Nie wiem, z której sadzonki pochodzi. Jeszcze. Dopiero sprawdzę. Raczej jest niedojrzały. Tu mam, widzicie, największego. Aha, tak. Karolina Cross zaszczepiona. Oho, na tykwie Snake. Nasiono pochodziło z arbuza o wadze 118 kg. Rekord Polski na najcięższy arbuz ustanowił pan Andrzej Felcyn w Krapkowicach w 2023 roku. I to jest arbuz pochodzący z tego kolosa. Ale on nie jest nawożony. On jest tak jak wszystkie inne. Kristalon zielony, odrobina nawozu końskiego. No. Na pewno za rok połączę nasadzenie barw aksamitki kremowej oraz żółtej. Spodobało mi się to.
No i przyszłoroczny sezon przyniesie nam nowe nadzieje. Oby nie zniechęcił do uprawy. No powiem, że nie wchodzi to w grę, mimo tych przykrych momentów. Roślinka, którą pokazuję, nazywa się Titonia. Któregoś razu urosła prawie 3-metrowa. Tu już nasionko zawiązuje się. No dobrze, ale ja tu gadu gadu, a trzeba wrócić po skrzynkę. Upał będzie okropny później. Odczuwalnie to jest jakieś 40 stopni. Ciężko jest cokolwiek robić, dlatego trzeba jak najwcześniej wstać i działać. A to jest jedyna sadzonka groszku pnącego. Jedyna sadzonka. On się rozrasta na boki, ma różne odcienie, gdy kwitnie. Cynia. O, jest i drugi mieczek. A ktoś mi powiedział, że jak tak późno sadzę, to nie zakwitnie. No guzik, prawda, że musi najpierw cebulki przybyszowe <laughs> wytworzyć. Kiciuś przyszedł. No jest pięknie, jakby nie było. A czy kleomę zawiązuje nasiona? Strasznie wolno. Te u dołu już powinny być gotowe. Przecież kiedy nastąpiło? A one jeszcze, jeszcze. Nie do końca. O, mamy jeden strąk. I wysypały się. Dobrze, trzeba pilnować. Nie przedłużam, to taki jeden film. Jak sytuacja. Jeszcze co dodam, na tym stanowisku jest miejsce, gdzie jest zielono. Tam. Tam, gdzie nic nie rosło przez wszystkie lata. Nie chciały rosnąć tam arbuzy.
A w tym roku zielono. Tam odmiana. Kiciuś. Co chciałeś? Śniadanka nie zjadłeś. No i jeszcze zobaczcie, to stanowisko numer 1 zakręca tam. Tam jest troszeczkę zieleniej. Tu też nie wiem, jaka odmiana. Było gęsto. Mirabis jalapa, dziwaczek. Patison jest gotowy do zbioru, dwupalczasty. Zaczął pękać. To znaczy on był wcześniej gotowy. O, spójrzcie, to tu jeszcze jest jakaś zielenina kołacze się. Chodź, Kiciuś, pokażemy patisonka. O, ten, który jest największy, najcięższy, zaczął pękać. Ja chciałam trzymać jak najdłużej się da na krzaku. Ostatnio odkryłam zielonego kolosa, też dwupalczastego. Zapraszam, zobaczcie film z małej dżungli, część drugą. Tam jest jeszcze jedno odkrycie dotyczące liści arbuza. To był dla mnie szok. Zatrwian wrębny. Już mówiłam na filmikach niektórych, że jest piękną rośliną, oryginalną. Wiele osób bierze na suche bukiety, jak znalazł. Ma różne kolory, odcienie, ale co mi się podoba, to to, że na suszę jest odporny i ma piękne łodygi, liście. To jest rozeta liści. Zatrwian wrębny. I łodyga nie jest taka zwykła. Zobaczcie. To jest roślina, która zostanie na zawsze. Sadzonki były bardzo lichej kondycji. O, mamy inny kolor. Dopiero rozkwita.
Najgorszym stanowiskiem w tym roku okazało się numer 4 i numer 3. A to jest słonecznik ozdobny. I tu kolejne piękniutkie. Takich będzie za rok dużo. One rosną niewysokie. To już jest w większym rozkwicie. O, i łamią się bardzo łatwo te tabliczki. Lekko zawadzi człowiek i po tabliczce cynie, czerwoniusie. I zobaczcie połączenie zatrwian i czerwona cynia. Piękne. No i te fantastyczne łodygi. Taki fiolet i róż. Pokrój niesamowity. Troszeczkę pewną roślinę podwodną z głębin przypomina. A miałam zakończyć, to zakończę widokiem na odmianę Kratos. Czy on będzie równie dobry jak Danubiana od tego samego sprzedawcy z Litwy, Arbuzów Seklos. Pozdrawiam, do następnego filmu.